Cześć! W dzisiejszym odcinku wybierzmy się w magiczną podróż do domu Dursley'ów przy ulicy Privet Drive cztery. Zapraszam. Z zamiarem zakupu tego zestawu nosiłem się bardzo długo, ponieważ od początku, gdy go zobaczyłem, chciałem przebudować go w wersji modularowej, aby pasował na przykład obok zestawu dziesięć dwieście siedemdziesiąt, czyli księgarni, lub kupując kilka takich zestawów można zrobić niezłą angielską zabudowę szeregową, no, co też będzie pasować na przykład obok placu zgromadzeń. Na szczęście teraz zestaw trafił do mnie ze sklepu Gandalf kropka com kropka p l, za co dziękuję, bo mogę dla Was tę recenzję przygotować, gdzie jest on obecnie w promocji i różnica względem ceny katalogowej jest bardzo duża, dlatego zachęcam do odwiedzin. Wracając do zestawu, pudełko zestawu jest bardzo duże, twarde, pod względem jakości, jak to na, na, jak to na serii, na licencji przystało, jest na wysokim poziomie. Front pudełka przedstawia właściwie główną część budynku, samochód, y, przedstawia minifigurki, które są w zestawie, natomiast tył pudełka to zapoznanie nas z funkcjami bawialnymi. Ok, biorę się za unboxing i speed build i słyszymy się za chwilę.
Ok, jak widzicie, jesteśmy już po zbudowaniu tych niemal ośmiuset elementów. Pozostało trochę części zapasowych, głównie jakieś roślinność, jakieś kwiatki, jakaś inna drobnica. Te elementy możemy odsunąć na bok i możemy rozpocząć recenzję, którą rozpoczniemy od przeglądu minifigurek. Minifigurek w zestawie otrzymujemy osiem, licząc dwie sowy. Jedna z nich to Hedwiga, odpowiedzialna za dostarczanie korespondencji do Harry'ego, oraz druga, nieco mniej znana, która tutaj przesiaduje sobie na oznakowaniu ulicy, taka oto brązowa sowa. Jest tu cała rodzina Dursleyów, część męska w typowo angielskich sweterkach oraz moim zdaniem najładniejsza minifigurka w tym zestawie, czyli ciotka Petunia, której wymalowany tutaj w takie kwieciste wzorki torsik wygląda naprawdę fajnie. Dostajemy też zgredka oraz dwóch przyjaciół, czyli Harry'ego i Rona. Widać, że Harry już jest gotowy do ucieczki, w prawej dłoni różdżka, w lewej walizka. No i Ron w swojej takiej typowo charakterystycznej rudawej fryzurze, jakiś sweterek, obydwie figurki na nieco niższych nóżkach. Figurki, które widzieliście, są fajne, są ładne, ale nie są one rzadkością, ponieważ od kilku lat występują już one w zestawach Lego Harry Potter i tak naprawdę już parę razy one się przewijały. W zestawie otrzymujemy też pojazd, za pomocą którego ma być przeprowadzona ucieczka Harry'ego z pokoju. Jest to Ford Anglia, podobny do tego, który występował w zestawie Bijąca Wierzba z Hogwartu. Fajna, prosta konstrukcja, auto takie, można powiedzieć, bardzo, bardzo proste, z otwieranym bagażnikiem, w którym znajduje się łańcuch, znajduje się lina, za pomocą której miało być wyrwane okno z pokoju Harry'ego. Ok, przejdźmy do głównego elementu tego zestawu, czyli tej oto konstrukcji budynku o wymiarach szesnaście na siedemnaście centymetrów i głębokości dwunastu centymetrów. Konstrukcja jest stabilna, konstrukcja jest bardzo ładna i właściwie nawet gdyby w tym zestawie nie występował na przykład Ford Anglia lub figurek byłoby mniej, to ta konstrukcja spokojnie mogłaby istnieć jako osobny zestaw. Front budynku to, jak widać, roślinności, oświetlenie budynku, rynny, komin na dachu budynku, ale przede wszystkim na froncie widać drzwi wejściowe, a w nich napływająca do Harry'ego korespondencja przez tak zwany otwór na listy. Tutaj jeszcze tych listów jest bardzo dużo, natomiast jak otworzymy drzwi, to kolejna naklejka i otwór na listy jest zabity przez wuja Vernona deską, żeby już ta korespondencja nie napływała. Odwracając budynek, możemy zauważyć, że nie jest to budynek kompletny, ponieważ brakuje tu na przykład, nie wiem, toalet, kuchni, ale nie o to w tym zestawie chodzi, ponieważ ten zestaw skupia się na trzech głównych pomieszczeniach. Dwa są bardzo widoczne, to jest pokój Harry'ego, salon Dursley'ów oraz jeden pokój nieco mniej widoczny, jest on widoczny tutaj. Jest to skrytka, czyli pomieszczenie, w której był Harry w swoich najgorszych chwilach. Na pierwszy rzut oka pomieszczenie właściwie niedostępne, niewidoczne, jednak za tymi drzwiczkami kryje się znana z serii książek i filmów skrytka. Dla ułatwienia zabawy komórka otwierana jest od strony zewnętrznej budynku, o, czyli właśnie tutaj, i w ten sposób możemy się bez większych problemów łatwo tam dostać. Jak widać, jest tu duża ilość detali, mm, takich jakie znajdują się w pomieszczeniach gospodarczych, czyli miotła, łopata, ale coś, co umilało chwilę Harry'emu, czyli widać tam naklejki żołnierzyków na ścianie. Kolejne pomieszczenie to salon Dursley'ów. Tutaj znajduje się fotel, kanapa, kominek, em, jakiś kwiatek, em, obraz rodzinny nad kominkiem, lampa w tle, e, ale przede wszystkim jest tutaj mechanizm, e, który daje nam bardzo dużo zabawy, czyli o, właśnie tędy można wrzucać listy do Harry'ego, które następnie gromadzą się i tym mechanizmem je zwalniamy i on jest aktualnie otwarty i one wpadają do pomieszczenia Dursley'ów. Ostatnim, ale może nawet najważniejszym pomieszczeniem jest pokój Harry'ego. Na ścianie jakieś obrazki i przede wszystkim najważniejszy obrazek, czyli zdjęcie rodziców. Jest to nic innego jak naklejka na tajlu dwa na dwa, ale wygląda bardzo dobrze i emocjonalnie nawiązuje do przeszłości głównego bohatera. Możemy jedynie żałować, że nie jest to dedykowany tajl z nadrukiem, ale i ten jest ok. Podobnie taki dedykowany nadruk znajduje się tutaj w rogu, przy łóżku na, na jakiejś szafeczce, czyli wydanie codzienne proroka codziennego. Główny element pokoju to oczywiście okno, przy którym możemy odegrać scenkę ucieczki Harry'ego z Ronem, który swoim Fordem Anglią i za pomocą łańcuchów wyrywa kraty z okna Harry'ego. Mniej więcej wygląda to, spróbuję przedstawić, o, Latający Ford Anglia, przymocowanie do okna liny, łańcucha właściwie i w sposób łatwy można to okno wyrwać i odlecieć i uwolnić głównych bohaterów. Podsumowując, zestaw jest jak najbardziej ok, w szczególności kiedy można go nabyć w cenie promocyjnej, jak to jest obecnie w sklepie Gandalf. Cena katalogowa wydaje mi się nieco, nieco duża. Zestaw, który da nam dużo zabawy, a i kupując kilka takich możemy stworzyć większą część zabudowy lub wypełnić miejsce pomiędzy większymi modularami. Tak jak wspomniałem na początku, ten zestaw przede wszystkim ma dostarczyć zabawy, więc nie ma co wymagać tutaj, że z drugiej strony budynek jest niezamknięty, niedokończony, bo on po prostu skupia się na tych pomieszczeniach, w których działa się główna lub najzabawniejsza akcja powieści. Możemy odegrać tu trzy cztery główne scenariusze zabawy i dostajemy całkiem niemało figurek, dodatkowo pojazd, jakieś akcesoria, dwie sowy, więc wydaje mi się, że tych minifigurek oraz dodatków do tej głównej konstrukcji tego budynka jest ich naprawdę wiele. Mnie się podoba, polecam ten zestaw, zapraszam do kolejnych recenzji. Dzięki, na razie.